Witajcie w nowym filmie.
Witajcie, witajcie, po naszemu.
<laughs> Dziś wybieramy się na wycieczkę rowerową śladami.
Fortyfikacji obronnej na Kozłowej Górze. Przez przypadek znalazłem to w aplikacji Mapy 3. Zresztą tu sobie okolice, ciekawe bunkry, no nic, pozwiedzamy je.
Dzisiaj jest piękna pogoda, prawdopodobnie ostatni taki ciepły dzień w tym roku.
Ostatni dzień, dokładnie.
25 stopni ma być.
27 chyba.
No, jakoś tak.
Jutro mają być deszcze, także zapowiada się też grzybowo. Na razie ocianko było, za sucho jest w lasach. Mało opadów było we wrześniu, także może się coś urodzi. Jedziemy drogą z Piekar Śląskich, jest taka fajna droga leśna. W tamtym roku chyba ją zrobili, nie? Czy 2 lata temu jakoś.
Nie, 2 lata temu już, albo nawet 3 lata temu.
No zawsze była tutaj, ale zrobili to, że fajnie się jedzie teraz, nie?
Odnowili ją.
Odnowili, tak.
Tak, ulepszyli.
Zrewitalizowali, jak to się mówi.
No.
Dobra, to jedziemy.
Tak, także ten ostatni dzień właśnie sobie, taki ciepły dzień w tym roku wykorzystamy sobie jeżdżąc na rowerze.
No mieliśmy właśnie dylemat, gdzie kurczę jechać, co tu robić? A może na ryby, a może na ryby, a może na łódkę, a może gdzieś sobie na jakąś wycieczkę na motorku pojechać.
Czy na ryby, czy na rower.
Ale wybraliśmy rower. Przynajmniej można się jeszcze jakoś normalnie lekko ubrać, bo za parę dni to już będzie grubo pewnie.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something.
Niedaleko od tej zapory, którą mijaliśmy przed chwilką, jest pierwszy bunkier. Czy nie wiem, czy to jest bunkier. Zalewy obronne na Brynicy. Dojście kiepskie, ale zobaczymy, co tam jest w środku. A niewiele tu widać. Idziemy z drugiej strony obczaić. Tu jest też jakieś małe okienko, ale w sumie to nic tam nie ma ciekawego. Dobra, jedziemy dalej. Jakieś 100 metrów dalej od tamtego bunkra, znaczy od tamtego zalewu obronnego, jest polski schron pozorno-bojowy. Gdzieś tu w tym lasku.
Tu jest też ścieżka dydaktyczna. Obiekt numer 3, 30 metrów. Dobra, idziemy. Tu jakiś niebieski szlak też idzie. Nie wiem, co to za szlak, dokąd on prowadzi. W każdym bądź razie idziemy tu tędy, przez lasek. Jesteśmy już na miejscu. Kolejna fortyfikacja. Wszystko zasypane. Nic tu nie zobaczymy. Tu są drzwi zamknięte na 4 spusty. Tu też okienko było i okienka nie ma. Teraz jestem na górze. Tu jest kolejna tablica informacyjna, niestety tak spłowiała, że nawet nie widać, co tam pisze. Schron żelbetowy. A co dalej, to nie wiem. Szkoda, mogliby tu powymieniać te tablice. Ścieżka dydaktyczna, obiekt numer 7, 1500 metrów, obiekt numer 8, 2000 metrów. Dobra, tu stąd teraz wyjechaliśmy, skręciliśmy tu. Tu się kończy asfalt i jedziemy dalej.
What you need. We're broken, it's tragic,
Tu jest jakiś parking na kilkanaście samochodów, chyba albo na, o, może około 10 samochodów. Chyba dla wędkarzy, bo tu chyba też można łowić z tej strony na zbiorniku Kozłowa Góra. I z tego parkingu fajnie sobie tu można iść na grzyby do tych lasów. Ścieżka tu jest fajna do jazdy, szutrowa, zrobiona chyba nowa, bo jak żeśmy tutaj byli kiedy?
Oj, parę lat temu, dobra.
Z 10 lat temu chyba.
No nie no, z 10 nie, a 7 na pewno.
No ale no dobra, nieważne. 10, może około 10 lat temu, no to tu był taki, jakieś takie, nie wiem co to było, leśne błotko. <laughs>
Jedziemy teraz północną częścią Kozłowej, zbiornika Kozłowa Góra.
To jest wschodnia chyba część, czy północno-wschodnia, jakoś tak ona się tam nazywa.
No, z północnej wschodniej jedziemy na północny zachód.
No.
Wzdłuż Świerkolu, wzdłuż całego wału. Wzdłuż całego wału, ale naprzeciwko.
No. Po drugiej stronie. Tak jak idzie wał, to my jesteśmy po drugiej stronie i też jedziemy wzdłuż.
Believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you
Tamte pomalowane mi się nie podobają.
No, takie sztuczne są. Ten wygląda bardziej naturalnie. Dobra, dotarliśmy na miejsce.
No to już przypomina bunkier.
No.
Tamte takie sztuczne, pomalowane, dziwne moro, nie?
Nie wymalowali go na jakieś dziwne moro sztuczne.
Ciapki, kurde. Ani to moro, ani nie wiem. Ani landrynka, ani cukiereczek.
No. <laughs>
Może chyba można wejść.
Zaraz zobaczymy.
Tutaj widać stanowiska strzeleckie. Jedna dziurka.
A tu jest jakaś dziura.
Gdzie?
Tu. Co to jest? Do czego to mogło służyć?
Nie, wietrznik może jakiś.
Mhm.
Jest drugie stanowisko.
A tam jeszcze może z drugiej strony coś jest. Tu jest druga strona. Też stanowisko strzeleckie. Pajęczynka. Dobra, zobaczymy, czy da się wejść do środka. Co? Tu też patrz, tu co to jest?
O.
To takie tutaj jakieś z kolcami.
No ta ruła tu wychodzi tam. W tym pomieszczeniu. Tu jest ta ruła.
Ciekawe, do czego to służyło.
Kurde, takie wielkie bunkier na takie jedno małe pomieszczenie. Stropy. Już skorodowane, ale dość grube. Dobra. Jedziemy do następnego bunkru.
No i dotarliśmy do kolejnego bunkra. Ten wygląda tak samo jak ten poprzedni. Też taka rura idzie. Jest wszystko żelbeton chyba. Stanowiska strzeleckie.
Jedziemy teraz taką wąską ścieżką. Zaczęło mocniej wiać, ale podobno tą ścieżką nie można, nie jest ona przejezdna, więc będziemy musieli się wrócić. Kiedyś tu podobno jakaś drabinka, czy mostek, czy coś było, ale teraz już tego nie ma. Dotarliśmy do Brynicy,
Patrz, jak fajnie.
a tam w tle zbiornik Kozłowa Góra. Dobra, przeprawiliśmy się przez ten mostek, pseudomostek. Następna przeszkoda na drodze, czyli złamane drzewo, ale nic, idziemy dalej.